Dzień dobry, nazywam się Maja i od wielu lat należę do koła misyjnego Unisław. Podczas tegorocznego kolędowania w moim sercu na pewno była radość i szczęście oraz szacunek, że mieszkańcy Głażewa przyjmowali nas z wielkim uśmiechem i radością, że mogli czegoś takiego doświadczyć. Najbardziej mi się podobało tak naprawdę, jak kolędowaliśmy, jak wchodziliśmy do tych domów, w którym była ta miłość i szczęście, jak ci ludzie się dogadywali oraz jak mogliśmy tym ludziom, mieszkańcom tak naprawdę zaśpiewać oraz powiedzieć parę słów od siebie. Podsumowując, uważam, że tegoroczne kolędowanie było najlepszym w moim życiu i bardzo, bardzo Was zachęcam, abyście kolędowali, czy na przyszły rok, czy nawet za 2-3 lata, ale warto. Nie tylko, żeby dostać te słodycze, czy cokolwiek. Pomożecie dzieciom. W tym roku pomogliśmy Demokratycznej Konga Republice. Zebraliśmy aż 1500 zł, za co ogromnie dziękujemy. I uważam, że takie wsparcie jest super, bo można się wiele nauczyć, możecie się nauczyć szacunku do drugiej osoby oraz ta miłość w waszych serduszkach zostanie. I myślę, że jeżeli dołączycie za 2, nawet 10 lat, to nie pożałujecie decyzji. Do widzenia.